Powstanie styczniowe było największym polskim zrywem narodowym. Spotkało się z poparciem międzynarodowej opinii publicznej. Miało ono charakter wojny partyzanckiej, podczas której rozegrano ponad tysiąc dwieście bitew i potyczek. Przyczyn wybuchu powstania było wiele. Między innymi branka, czyli przymusowy pobór do armii carskiej, chęć wykorzystania osłabienia Rosji do odzyskania niepodległości. Polska była wyniszczana na wszelkich płaszczyznach, takich jak kultura lub gospodarka, co tylko pobudzało powstańcze nastroje. Do najważniejszych bitew należały potyczki pod Siemiatyczami, Wolą Cyrusową, Kietlanką i Małogoszczem. Zazwyczaj bitwy były krótkie, oto ze względu na partyzancki system walk prowadzonych przez powstańców. Taktyka polegała na uderzeniu znienacka, zadaniu jak największych strat Rosjanom i wycofaniu się, w celu uniknięcia dużej liczby zabitych i rannych. Polacy za wszelką cenę starali się uniknąć walnej bitwy, która mogła zakończyć się upadkiem powstania. Polacy bazowali głównie na uzbrojeniu wroga, które zdobyli w innych bitwach. Były to różnorakie rodzaje broni palnej oraz działa. Znacznie ciekawiej przedstawiało się jednak pierwotne uzbrojenie większości powstańców, czyli broń biała. Oprócz oczywistych, standardowych narzędzi wchodzących w skład każdego gospodarstwa, czyli wideł i siekier, znajdowały się też kosy stawiane na sztorc, które były jednym z symbolów powstania. Symbolem takim były także szable zdobyte od Rosjan. W okresie początkowym powstańcy używali również broni palnej, do której należała szeroko pojęta broń myśliwska, sztucery, pistolety i dubeltówki. Za okres powstańczy w polskiej sztuce na ogół uznaje się lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć, od pierwszych manifestacji do ostatnich walk powstańczych. Przed wybuchem powstania popularnym tematem zarówno literackim, jak i malarskim było przedstawienie chlubnych wydarzeń z przeszłości Polski. W malarstwie szczególnie dużą popularnością cieszyły się przedstawienia spersonifikowanej niepodległej Polski pod postacią kobiety, Polonii. W literaturze tamtego okresu często spotykamy się z powieścią historyczną, której akcja osadzona była w państwie polskim w okresie jego największej potęgi. Głównym celem artystów było tworzenie sztuki ku pokrzepieniu serc, czyli takiej, która miała pokazać Polakom, że stać ich na wiele i zachęcić do wystąpienia zbrojnego przeciwko znienawidzonym zaborcom.
Do najwybitniejszych malarzy tego okresu zaliczamy między innymi Jana Matejkę, Wojciecha i Juliusza Kossaka, Aleksandra Lessera, Aleksandra Sochaczewskiego oraz Józefa Chełmońskiego. Sztandarowym pisarzem tego okresu jest natomiast Henryk Sienkiewicz. W okresie samego Powstania Styczniowego, zarówno w literaturze, jak i w malarstwie, królowały przedstawienia potyczek i walk powstańczych, które miały na celu wsparcie walczących. Po klęsce powstania artyści często przedstawiali okrucieństwo Rosjan, katorgi, zesłania i prześladowania Polaków. Dzięki temu pamięć o tym, czego nasi rodacy doświadczyli od znienawidzonego zaborcy, pozostawała żywa i nie pozwoliła na pogodzenie się z ich rządami. Do wybitnych malarzy tego okresu należy między innymi Artur Grottger i wspomniany wcześniej Aleksander Sochaczewski. Powstanie styczniowe miało duży wpływ na twórczość Stefana Żeromskiego. Chociaż urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, a więc już po kluczowych wydarzeniach, to odcisnęły one swoje piętno na jego twórczości. Może dlatego, że Wincenty Żeromski aktywnie wspierał powstańców, tracąc przy tym resztki i tak zubożałego majątku rodzinnego? Może też dlatego, że w bitwie pod Czarncą poległ jego brat cioteczny Gustaw Saski? A może w końcu dlatego, że był wychowywany w rodzinie pielęgnującej polskie tradycje i obyczaje? Jaka by nie była przyczyna, możemy z pewnością stwierdzić, że w całej jego twórczości pojawiają się echa wydarzeń z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Sztandarowym przykładem tej natchnionej patriotyzmem twórczości jest wybitne dzieło pisarza Syzyfowe prace, pomnik sprzeciwu wobec rusyfikacji, powieść, która wzywała niejako do wyrwania się z kajdan niewoli. Ogólnie rzecz ujmując, w swojej twórczości Stefan Żeromski odnosi się do powstania z szacunkiem, jednocześnie odbrązawiając je, czego przykładami są powieści Rozdziubią nas kruki wrony, Echa leśne i Wierna rzeka. Wybraliśmy się do Warszawy szukać miejsc związanych z Powstaniem Styczniowym. ósmego kwietnia na Placu Zamkowym Rosjanie pokazali swoje prawdziwe intencje, gdy ostrzelali bezbronny tłum. Zginęło sto osób, a kilkaset zostało rannych. Rosjanie użyli około tysiąc trzystu ludzi. Urzędowe świadectwa rosyjskie podają liczbę czterystu osiemdziesięciu czterech wystrzelonych nabojów, zapewne zaniżoną, biorąc pod uwagę, że w pacyfikacji brało udział ponad tysiąc żołnierzy piechoty rosyjskiej. Tak wielka masakra rozwścieczyła mieszkańców Warszawy, którzy chcieli pozbyć się zaborcy ze swojego miasta. Jednym z warszawskich obiektów związanych z Powstaniem Styczniowym jest dziesiąty pawilon, znajdujący się na terenie Cytadeli i pełniący funkcję więzienia opozycjonistów. Jednym z najsłynniejszych więźniów był Romuald Traugutt, ostatni przywódca powstania.
Idę teraz drogą straceń, którą więźniowie byli prowadzeni na stoki Cytadeli, gdzie byli mordowani. W naszej gminie również możemy spotkać się ze śladami po powstaniu. Jesteśmy przy mogile powstańców styczniowych, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku na prośbę mieszkańców Słomczyna i Cieciszewa postawiony został pomnik upamiętniający setną rocznicę zrywu narodowego. Mimo początkowych sukcesów polskie siły wobec znacznej przewagi militarnej musiały oddać wyższość Rosjanom. Powstanie styczniowe zakończyło się porażką i kolejnym zaostrzeniem rygorów wobec Polaków. Musimy pamiętać o ludziach, którzy w przeszłości walczyli za wolną Polskę, bo bez pamięci o swoich bohaterach żaden naród nie przetrwa.